W niedzielę dwudziestego czwartego listopada na autostradzie A dwa w rejonie powiatu międzyrzeckiego sześćdziesięcioczteroletni kierowca ciężarówki stracił panowanie nad pojazdem, wyjechał z pasa jezdni i przewrócił przyczepę. Na szczęście w wyniku tego zdarzenia nikomu nic się nie stało. Jednak sytuacja stwarzała poważne zagrożenie dla innych uczestników ruchu drogowego. Skierowany na miejsce patrol z międzyrzeckiej komendy przeprowadził badanie alkomatem, które wykazało, że mężczyzna miał w organizmie prawie dwa promile alkoholu. W związku z powyższym został zatrzymany, a jego pojazd zabezpieczony na policyjnym parkingu. Teraz za swoje nieodpowiedzialne zachowanie mężczyzna poniesie dotkliwe konsekwencje prawne. sześćdziesięcioczterolatkowi grozi do trzech lat pozbawienia wolności oraz obowiązek wpłaty świadczenia pieniężnego na wskazany przez sąd cel, a także zakaz prowadzenia wszelkich pojazdów mechanicznych na okres co najmniej trzech lat.